Witam wszystkich. Security Breach wreszcie tu jest i zdecydowałem, że całkiem dobrym początkiem filmów o nim byłby powrót do przeszłości i przypomnienie sobie wszystkiego, co doprowadziło nas do tego momentu. Oczywiście nie będę tu robił całkowitej analizy wszystkiego, krótko i na temat. Dla szczegółowych informacji zapraszam do innych filmów, które będą się wyświetlały w karcie. A i taka jeszcze jedna informacja, nie będę tu omawiał na przykład merchu, który nie ujawnił nam nic z gry i tym podobnych. Zaczynajmy. Pięciolecie FNAFa. Scott opublikował nowy teaser na Scott Games pokazujący Glamrock animatroniki, na razie jako czarne figury, i generalnie galerię. Mogliśmy zobaczyć datę wydania, która była zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty. Śmieszne, że wyszła prawie w dwa tysiące dwudziestym drugim, nie? W kodzie źródłowym mogliśmy też zobaczyć rozmowę. Utrzymuj kurs? Będę. Skup się na moim głosie? Będę. Nie pozwól nikomu sprowadzić cię na manowce. Nie pozwolę. Wybrałeś aż kogoś? Wybrałem am. Najpopularniejszą teorią było wtedy, że to Vanny rozmawia z Glitchtrapem. Pod koniec września dostaliśmy plakat Freddy'ego, również jako czarną figurę, tylko z większą ilością detali. W kodzie źródłowym mieliśmy ukrytą jego nazwę, Glamrock Freddy. dwudziestego dziewiątego października wyszła aktualizacja do Curse of Dreadbear, ujawniającą nam rozmowę, no albo bardziej komunikację jednostronną Vanny z Glitchtrapem, ponieważ go nie słyszeliśmy. Dostaliśmy też jej maskę. szóstego listopada teaser został lekko zmieniony i teraz pokazywał też małą Vanny. Za to kiedy wyszło Non-V R Help Wanted, siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego, dostaliśmy mały smaczek w Pizza Party, pokazujący budowę Mega Pizzaplexu. Następnym teaserem był Monty, dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego. Jego nazwę poznaliśmy, bo nazywał się tak sam plik. Funko, chociaż nie tylko oni, ale o tym później, zrobiło kilka przecieków odnośnie Security Breach. Poznaliśmy tam w pierwszej kolejności imiona animatroników oraz oficjalną nazwę nowego FNAFa, czyli Pizzaplex. Następnie zrobili to ponownie, ale zamiast samych nazw pokazali designy animatronów. Mieliśmy też jeszcze jeden koncept art robotów na kalendarzu. Scott napisał swoje przemyślenia o leakach oraz, że nowy FNAF nie nazywa się Pizzaplex. W maju ujawnił prawdziwą nazwę, czyli Security Breach. W czerwcu dostaliśmy teaser Vanessy z napisem Protect, czyli ochraniaj. Gdzieś w lipcu Scott zaczął większy nabór aktorów głosowych do Security Breach, na dość dziwne na tamten czas posady. Później oczywiście też, ale wtedy miało to największe zainteresowanie. Potem, dzień przed rocznicą FNAFa, dostaliśmy całą Vanny z podpisem Słuchaj się. Za to na tę prawdziwą rocznicę dostaliśmy dwa zaległe teasery, Roxanne i Chikę. Dlaczego zaległe? Scott zadecydował, że nie ma co publikować, jeżeli i tak wszystko wyciekło. Potem jednak inna firma pokazała kalendarz z logiem Pizzaplexu, więc można było się domyślić, że jest to nazwa galerii i dostaliśmy też przedwcześnie jeden z plakatów. Potem szesnastego września dostaliśmy pierwszy prawdziwy trailer pokazujący Fazer Blast, Daycare Attendanta, Jumpscare Vanny i generalnie całe Pizzaplex. Dowiedzieliśmy się, że Glamrock Freddy będzie tam dobry. No i można powiedzieć, że dowiedzieliśmy się o tym, że będziemy grać Gregorym, ale nie wydaje mi się, że wtedy fandom tak myślał, albo przynajmniej większość. Nic więcej tam nie było, teaser miał tylko pokazać galerię.
Zobaczyliśmy też stronę PlayStation z nowym opisem, który niestety dużo nam nie powiedział. dziesiątego listopada ujawnił nam statuetki Vanny i Vanessy oraz Gregory'ego i Freddy'ego. Potwierdza się tam teoria, że Glamrock Freddy nam pomaga oraz widzieliśmy po raz pierwszy Gregory'ego. Nie jest to model, ale zawsze. Security Breach zostaje przesunięte tydzień później na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Już w nowym roku, a konkretniej dwunastego stycznia, dostaliśmy drugi teaser na streamie Nvidii, który z tych najważniejszych rzeczy pokazał tylko restaurację El Chipa i Staffboty w Bonnie Bowl. No i trochę Sana, ale widzieliśmy go już ledwie w pierwszym trailerze. dwudziestego piątego lutego to prawdopodobnie najważniejsza data dla Security Breach, zaraz po szesnastego grudnia z wiadomych powodów, ponieważ to wtedy dostaliśmy nasz długo wyczekiwany gameplay trailer. Nic aż tak specjalnego tam nie było, ale zobaczyliśmy kilka mechanik, galerie i modele nowych postaci. Oraz tajemniczą na tamte czasy rękę. Tutaj akurat się nie pomyliliśmy. czternastego marca Dawko zrobił charytatywny stream, na którym za donaty pokazywał screeny, jakie przesłało mu Steel Wool. Większość po prostu pokazuje nam galerię, ale ostatni pokazał nam pierwszy raz kanały i zniszczoną Chikę. Z innych nowszych rzeczy mieliśmy Monty Golf, pokoje robotów czy salon piękności, o którym usłyszeliśmy po raz pierwszy. Wszystkie wyglądały naprawdę niesamowicie. Warto chyba też wspomnieć o wywiadzie Steel Wool z Nvidią, ale dowiedzieliśmy się tam tylko o aktualizacji Princess Quest. Scott ostatecznie zdecydował jeszcze raz przesunąć datę wydania i żeby nam to wynagrodzić, stworzył grę. Trochę podobną do Freddy in Space dwa, ale nie do końca. To był ten okres, kiedy praktycznie nic we FNAFie Security Breach się nie działo. Aż do pierwszego września i nowej strony, czyli security breach t v kropka com, na której co dwa tygodnie była emitowana kreskówka Freddy and Friends on Tour. W każdym z nich na ułamek sekundy widać było jakąś postać i na koniec również. W pierwszym widzieliśmy Nightmare Staffboty i nowego Molten Freddy'ego. W drugim Montiego i Daycare Attendanta, w trzecim Glamrock Chikę, Roxanne i D J Music Mana i w ostatnim, czyli czwartym, Vanessę i Vanny. Kody obok tych glitchy były użyte do rozwiązania kodu na ścianie w Security Breach. Pod koniec każdego odcinka jedna cyfra się zatrzymywała, ostatecznie mając na celu ujawnienie daty wydania. Niedługo po tym dostaliśmy największy trailer pokazujący zarys fabuły, nowe mechaniki i jeszcze więcej galerii, tak jak w poprzednim. Jest tu strasznie dużo informacji, ale z najważniejszych poznaliśmy D J Music Mana, zobaczyliśmy, jak działa Freddy, poznaliśmy biuro i segment z kamerami, na który ludzie tak mocno się skarżyli, że Steel Wool musiało ich uspokoić teaserem z Helpim naprawiającym kamery, co oznaczało, że nad nimi pracują. No i najważniejsze, datę wydania. W ten sam dzień dostaliśmy też blog na PlayStation informujący o nowych mechanikach i pokazujący kilka gameplay gifów. Strona też została zaktualizowana. trzydziestego października Dawko zrobił kolejny stream, lecz teraz zamiast zdjęć galerii dostaliśmy różne plakaty i tapety. Najciekawsze moim zdaniem były te z Fredbear's Family Diner i Freddy Fazbear's Pizza. Dwa tygodnie przed premierą dostaliśmy stronę na Steam dla Security Breach z nowymi screenami, które pokazały lepiej D J Music Mana oraz zniszczoną Chikę. Chwilkę później dostaliśmy też oficjalny plakat oraz tapetę. Dawko kolejny raz zrobił coś razem ze Steel Wool. Tym razem jednak dwunastego grudnia wypuścił wywiad z nimi, na którym mogliśmy się dowiedzieć o wielu rzeczach, na przykład jak ma na imię Wielki Music Man, czy że gra będzie miała wiele zakończeń. No i w trzy dni przed wyjściem pokazywali gify z różnymi postaciami. Pierwszy był Staffbot, potem Daycare Attendant i ostatni był D J Music Man. Wszystkie wyglądały świetnie. Dosłownie przed wyjściem Security Breach dostaliśmy dwa blogi, jeden czternastego grudnia, a drugi piętnastego.
Pierwszy pokazał nam zupełnie nowy screen oraz wiele niesamowitych concept artów. Nie wiem, czy wiecie, no raczej tak. Gra początkowo była zaplanowana na dziewiątą zero zero polskiego czasu. Zmienili ją jednak na siedemnastego grudnia trzecią w nocy. Oczywiście gra wyszła siedemnastego tylko w naszej strefie czasowej, dla U S A wyszła jeszcze w szesnastym. Ale dlaczego ją przesunęli? Ten drugi blog nam to wyjaśnia. Steel Wool napisało, że to dlatego, żeby mogli lepiej przygotować się na różne błędy i popracować nad tymi, które znają. Co jest jeszcze warte uwagi, to fakt, że niektórzy youtuberzy dostali grę przedpremierowo, więc gameplaye z niej mogliśmy zobaczyć nawet kilka godzin przed oficjalnym wypuszczeniem. W końcu dochodzimy do siedemnastego grudnia i wyjścia całkowicie nowej, ogromnej gry z serii Five Nights at Freddy's. Ludzie skarżyli się na masę błędów i problemy z odpaleniem gry na dobrych ustawieniach na świetnych komputerach, dlatego Steel Wool napisał blog, w którym powiedzieli, że postarają się wszystko naprawić w najbliższym czasie. Dwie aktualizacje już są i na pewno w przyszłości będzie ich więcej. Ja tam osobiście zły na to nie byłem, wiadomo, że gra jest duża, więc błędy muszą się pojawić, a gra i tak dobrze wyglądała na średnich ustawieniach. Ale co dalej? Co dalej z Security Breach? Czy to już wszystko? No nie do końca. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na pewnym trailerze było napisane, że trzy miesiące po wyjściu gry dostaniemy porty na inne konsole, czyli możemy się ich spodziewać gdzieś w marcu, kwietniu, jeżeli plany się nie zmieniły. Poza tym twórcy powiedzieli, że mają dużo pomysłów na D L C i pokazują je Scottowi. Informacje o tym mają się pojawić gdzieś w dwa tysiące dwudziestym drugim. Pewnie pod koniec, bo Steel Wool chce sobie trochę odpocząć, na co na pewno zasłużyli. Multiplayer też jest jakoś rozważany, ale nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie like i subskrypcję. Do kolejnych filmów, no i cześć.